Witam Was serdecznie na moim kanale, w którym pokazuję oraz uczę, jak wyplatać z grubej włóczki palcami. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać uroczy kubeczek. Jest to maskotka wypleciona wyłącznie palcami, bez szydełka oraz drutów. Wyplatamy z grubej włóczki chenille, dostępnej w sklepie wyplatamy.pl, ale aby Wam ułatwić wyplatanie, przygotowałam moje autorskie zestawy Zrób to Sam, dzięki któremu wykonacie uroczą maskotkę samodzielnie. Macie tutaj wszystko. Macie włóczkę, wypełnienie oraz instrukcję krok po kroku w postaci filmiku wideo oraz instrukcji PDF, w której poprowadzę Cię od pierwszej po ostatnią pętelkę. I taki kubeczek możecie wykonać samodzielnie w zaledwie 30 minut. Pokażę Wam mniej więcej, jak zacząć wyplatanie oraz jak to się wyplata z tej grubej włóczki. Nie zrobimy całej maskotki. Na wykonanie maskotki potrzebujecie włóczki chenille i wyplatamy palcami. Już pokazuję, jak to się wyplata. Jest to bardzo łatwa i intuicyjna metoda. Ja uważam, że to jest metoda dla każdego. Dla osób, która chciałaby zrobić coś kreatywnego, ale próbowała szydełkowania, próbowała drutów, jednak nie wyszło. Ja jestem taką osobą, która dość szybko się zniechęca, szybko chciałaby mieć efekt końcowy, a dziubanie takich małych elementów jak szydełko czy druty jest dość irytujące. Więc <laughs> mamy w ręku grubą włóczkę i wyplatamy palcami. I tutaj wyplatamy dość dużych, że tak powiem, pętelkach, więc wszystko jest widoczne i efekt końcowy widać raz, dwa. To przede wszystkim. Wyplatamy palcami, przeciągamy włóczkę przez pętelki i jedna po drugiej. Ok. Jest to dość szybkie, relaksujące, a efekt końcowy widać raz, dwa. Ja uważam, że ta metoda jest dla każdego i nawet dla dzieci. Dla rodziców, którzy chcą spędzić kreatywnie czas z dziećmi, zrobić coś razem w jeden wieczór, coś, co będzie miało efekt końcowy tu i teraz, bez czekania, mozolnego czekania na efekt końcowy, tak jak w przypadku szydełkowania. <laughs> Wiem coś o tym, bo nieraz próbowałam i się poddawałam. Bierzemy włóczkę i wyplatamy i dzieciaki się nie zniechęcają tak szybko, bo wiedzą, że wraz z kolejnym rządkiem ta włóczka przybliża nas do końca i zaraz, zaraz kończymy już, zaraz chwileczkę będzie ten efekt końcowy, a w przypadku takiej maskotki kubeczek to tej pracy nie ma aż tyle, więc wyplatamy sobie paluszkami.
I słuchajcie, to też jest super pomysł na prezent dla kreatywnej osoby. Podarować taki zestaw Zrób to Sam. To jest prezent w sumie od serca, bo <laughs> jeśli damy to osobie, która lubi jakieś ręczne robótki, lubi w jakiś sposób kreatywny spędzać czas, to powiemy: słuchaj, ja o Tobie wiem wszystko, to jest prezent dla Ciebie i jestem pewna i przekonana, że sobie z tym poradzisz. Więc w ten sposób wyplatamy i ja już tu mam fragment już kubeczka, widzicie? Gadam, gadam i już prawie pół kubeczka mam zrobione. Także słuchajcie, to jest metoda bardzo szybka, z szybkim efektem i dla każdego. Także mam nadzieję, że Cię przekonałam i zapraszam na wyplatamy.pl. Tam znajdziecie moje autorskie zestawy Zrób to Sam i ja nie mogę się doczekać Waszych efektów końcowych. I zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Cześć!